Makutas pasampas. <laughs>
Makał na warze. Tylko gadamy in-game, pamiętaj. Wczuwamy się w rolę. SM. Makał na wardze.
Jesteśmy gejami czy nie?
Nie.
Ale bym się spuścił.
Marcin Buczyński ogólnie to jest mój chłopak. Od lat 8. Kocham go!
Chodzisz, jakbyś miał robaki w dupie.
Co ty gadasz? No bo mam robaki w dupie.
Czemu tak nie chodzisz? Zabiłeś. Jesteś nienormalny, uciekam.
Nie uciekaj! Młody, nie uciekaj! No nie uciekaj! Siema. Nie, nie strzelaj, proszę, nie strzelaj, proszę, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Podaj się.
Jestem nowy, nie jestem nowy, nie strzelaj, proszę. Co tam, jak tam, byku? Ale audica, dorobiłeś się, widzę. Zajebista.
Ej!
Co?
Jak kucniesz, to dostaniesz nagrodę. Nie mam nagrody.
O ty!
<laughs> Ej! Czemu mnie bijesz?
No dawaj, no dawaj, bij się.
<laughs>
O nie, w dwóch na jednego, to banda łysego, jestem łysy! Ucieczka! Chodź, młody, wsiadaj. Żartuję, ty mnie zacząłeś bić. Z jednym innym chłopem.
To ty mnie zacząłeś bić.
A to ty mnie zacząłeś bić, popatrz się, i do mamy!
Bijemy się!
Wsiadaj.
Ustawka!
Siadaj.
Ustawka, kurwa, jak się mówi? Muszę sobie sprawdzić.
Au. No to ty na wstecznym jedziesz, baranie.
Mam iść, mam wyjść do siebie?
No nie.
Wychodź, wychodź.
Proszę nie.
Wychodź, wychodź, proszę.
On nawet nie ma broni.
Dobra, wychodzę.
Chuj, dupa. Siema, siema.
Dobra, czekaj, muszę go przeprosić. Cześć, misiaku, przepraszam.
Nie ma sprawy.
Papa, buziaki. Panie, przez przypadek ci chyba panie w auto przywaliłem. Sorry, nie? Niespecjalnie.
Nie ma rączek. Nie ma ciasteczek.
Co?
Nawet nie.
Ale jesteś piękny, kochanie.
<laughs> Spoko, misiaku. Dzięki, że tak mówisz.
<laughs>
Wszyscy tacy sami są.
No to jest gang łysych, kurwa.
Tak zwane przygłupy.
Bywa.
Czemu pan nie ma rączek?
Ej, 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 no nie mów tak.
Nie masz rączek, nie masz prawa.
Co?
No mów, wypowiadania się.
Nie mam rąk, nie mam prawa do wymowy.
Tak.
Nie no, jesteś śliczny, kurwa. Ja pierdolę. Nie wierzę w to. No to jest mój kolega, widzisz, jaki on jest piękny?
No co tam?
O, Indonezja! Na plecach jest Indie są, no, pomyliło mi się.
<laughs> Indie, idioto, jaki ty tępy jesteś.
Indie, Indie, Indie. Ej, coś kurwa, tego spróbuj.
Dobra, jeszcze do fryzjera. Wsiadaj, jedziemy do fryzjera.
Jesteś kurwa seksowny, nie potrzebujesz więcej.
Potrzebuję.
Nie potrzebujesz przeszczepu, nie bądź jak gimper.
Ała, ty śmielany.
O, kurwa! O! Ała! Już mnie nie boli.
Ty jesteś głupi.
Ała!
To zamknij ryj. No, czemu ty się drzesz?
Ała!
To jest gra tylko. Poczekaj tu do mnie.
Jesteś piękny, przyjacielu. Czekaj, pokazuję tutaj gondoluluk twój.
Czekaj.
Poczekaj, stój w miejscu. Nie muszę. O, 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 tak. Puu.
No nie no, przestań, idioto. Cześć. <laughs> Ej, no nie bij mnie. No ty śmieciu, dojadę.
Wziąłem ci o! Ja prowadzę!
A to ja mam kluczyki. Zamknij dupę.
Ty kurwo, do matki. Proszę, przepraszam, wszystko.
Twoja mama...
W imię natury. Szybko i chodź do ludzi, musimy mieć content.
Jem na komendę się. Ej, sprzedajemy się na mafię, która nie istnieje.
Idziemy na komendę.
Okej, jak coś, to sprzedajemy się na Los Cacos. <laughs>
Los, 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 los.
Nie, na Los Pesos i tego, i że oni robią transporty broni jutro wieczorem, wczoraj.
Powiem, że oni są bardzo groźni.
I że bronie i tak dalej.
A potem powiem, że jesteśmy gejami i chcemy
<laughs> Los Pesos jak coś.
Ej, dawaj, krzyczymy Los Pesos nasz goni, o pomocy!
Zdychaj, śmieciu! No zamknij mordę.
Pomocy! Los...
No, super. Widzę, że dam tutaj.
Ale widać.
No właśnie, pełną parą tutaj lecimy. Nie ma tu nikogo. Idziemy na szpital.
Los Pesos, kurwa,
Gdzie jest policja? Policja, policja. O, widzę komendę w końcu.
pomocy, Los Pesos nas goni.
Prosimy o pomoc, prosimy o pomoc. Halo, jest tam ktoś?
Ojej, pomocy!
Prosimy o pomoc. Napadli nas.
Jak to się stało, że ja wyglądam normalnie jak człowiek, a ty jak jakiś zwierzę?
<laughs>
Ty chyba po prostu losowe ubrania wybierałeś.
Nie, bo to jest wybitnie selekcjonowane.
Ja się ubrałem tak ładnie, co mi się podoba, mógłbym tak żyć, a ty...
Pomocy! Przyjdzie jakiś komendant policji, prosiłem o pomoc.
Encynapatia! Patrz to! O tak, siema!
Aha, ale ty jesteś dowcipny.
Policja!
Policja, pomocy. Dobry, pan też się sprzedać?
Co?
Pan też się sprzedać?
Przyszliśmy strzelać kolegów.
Nie.
A my przyszliśmy kolegów sprzedać. Jak tam? Żaden kot ósmy, przyjdź tu i nam przyjmij zgłoszenie. Dobra, chodź, idziemy na szpital. Polo Kokta, najlepszy napój kolo podobny.
Palę konia, o tak, o tak.
Gdzie jest szpital?
W dupie u ciebie.
Zaznacz szpital. <clears throat> O, już widzę, jest na Eclipse Tower. Nie musisz zaznaczać.
Zaraz zrobiłem screenshot.
Ale ty jesteś przygłupi.
Moją Nokią 3312.
Idziemy.
Ale walę konia, a podoba mi się to. Obywatel 359 dochodzi.
<laughs> Ej, dobra, ja mam problem. W sensie, nie odzywaj się, ja mam problem do medyka.
Ensemble Lumana! Ała. Poszedłem se sprzedać.